Cześć Wam, witam serdecznie, witam przy bardzo smutnym dla mnie temacie, jakim jest śmierć Tomasza Komendy. I trudno mi jest zebrać myśli. Co innego jest właśnie, właściwie to co innego jest myśleć, jakoś je sobie składać, gdy się kłębią, a co innego jest się wypowiedzieć. Natomiast mam taką potrzebę podzielenia się. Jakoś nie daje mi to cholernie spokoju. Naprawdę, a tym bardziej właśnie, że no, poznałem tą historię dzięki filmowi. Dzięki filmowi, który był przeokrutnie dramatyczny. Ja na nim siedziałem jak zamurowany, nie odezwałem się, nie szepnąłem ani słowa. Tam byłem chyba z kimś. Ach, i takie, co mi przychodzi do głowy, to takie właśnie wielkie współczucie tego życia takiego doczesnego, a że to tak wiele ludzi przecież ma, że nie zdążył tego, nie zdążył się tego, że ile miał tego cierpienia. Dla mnie jest takim, został symbolem cierpiętnictwa współczesnego przez jakąś kurwę, przez patologię, która go wrobiła. No to nie można się tylko rzucać do zasad. Po prostu tak w więzieniu jest, czy było, że piętnowali, piętnować będą pedofili, morderców. Ci więźniowie nie wiedzą, oni nie mają sygnałów, że to jest lewa informacja. I to, co tam się, to, co przedstawili na filmie, to ja sobie zdaję sprawę, że to jest jakaś część tej, tego dramatu, tej, tego, tego czegoś, co on przeżył. Ja byłem zdumiony, że on w ogóle dał radę tyle lat tam wytrzymać. No prawdopodobnie dla tej mamy się trzymał, jak ona biedna go odwiedzała tam. To było przerażające, mi się już płakać chce. Ja pamiętam tą ostatnią scenę, jak on stał w bramie już jako właśnie, jako, jako on, jako osoba, Tomasz Komenda właśnie, wzięli go do ostatniej sceny, chyba tam go poprosił o ogień właśnie, tamten Tomasz. To już mi ciarki e, przeszły. Mówię, kurczę, skąd ja znam tego typa? A to właśnie był, później sobie uzmysłowiłem, że to był właśnie Tomasz, który wystąpił jako prawdziwy, a nie aktor w ostatniej scenie filmu. I powiem wam, że no tak można sobie właśnie mówić, że no czym jest to, czym jest to To współczucie, ten, ten, ten żal taki, który ja mam, że ktoś czegoś nie zdążył, że Tomasz czegoś nie zdążył, ale to jest właśnie takie, że bo my tutaj widzimy, my czujemy tu i teraz, że to jest namacalne właśnie w tym życiu doczesnym. Natomiast i ta radość, czym jest radość i szczęście i jaźń, że my żyjemy, to nie on teraz cierpi według mnie. Teraz właśnie pewnie jest wiele, wielu zwolenników, którzy mówią, te może wreszcie po tych katuszach swojego życia odpocząć, nie czuć. No, na pewno kto, ktoś religijny, ktoś wierzący będzie inaczej to na to się zapatrywał, ktoś inny, niewierzący jeszcze inaczej. Natomiast no, dla mnie sprawa jest prosta. Tak, nie on teraz cierpi. Teraz cierpi syn, mama cierpi. No syn jest za mały, no, on tam niewiele, niewiele wie jako trzylatek, tak, bo chyba w dwa tysiące dwudziestym roku się urodził Filip. Natomiast ta mama, która miała taką, ja sobie tego nie wyobrażam, ja miałem mokre oczy, bo właśnie to ona przecież jej jest największe cierpienie. Jaka była ta wielka nadzieja, jak ona tam przychodziła i kiedy Tomek wróci. Ja sobie nie mogłem wyobrazić w ogóle tej, tej irytacji, tej, tej irytacji, tej bezradności i bezsilności, że ty nic nie możesz zrobić, bo i, i, i on nie mógł tego, on cierpiał, on nie mógł tego zawrócić, wytłumaczyć, wyjaśnić, że to nie on, a jednocześnie ta mama właśnie też, jakie to jest cierpienie, że przecież mój syn siedzi tam niesłusznie. To jest niebywałe. I po czym wychodzi później, później następne hejty, że ktoś tam się wyszedł za niego, bo, bo przecież na pewno dla kasy, bo dostał trzynaście milionów i w ogóle jakaś ludzka zawiść. To przeżyj te osiemnaście lat w takich warunkach, bo on dostanie trzynaście baniek. To jest, są tylko gówniane pieniądze, ale tak naprawdę przerażające było to, jak pokazywali, jak on o to wszystko musiał, o jakąkolwiek czynność, jak chciał wziąć, nie wiem, ze stołu solniczkę, kawałek plasterek wędliny czy coś, jak to jest już skrzywiona psychika na zawsze. Nie nam osądzać, dlaczego nie wyszło z żoną. Podejrzewam, że bardzo trudne było z nim współżycie może, ale no mówię, no nie osądzajmy. Natomiast jeszcze, jeszcze można było przecież nad tym pracować wiele lat, prawda, zanim tak by no ileś tam jeszcze pożył, gdyby nie ta choroba nowotworowa. I teraz by można było sobie powiedzieć, no kurczę, to co za pech, prawda?
Tylko że no właśnie, pech, ktoś, jedni mówią, a gdzie był Bóg i tak dalej. No niewiele, no właśnie, co to znaczy skorzystać z życia? To tylko my tu docześnie, dlatego ja zawsze mówię, pieniądze to jest gówno, meta jest ta sama. Meta jest ta sama, no dobra, żyć godnie, mieć na ten obiad, na, na, na opłaty, ale nie zabijać się za wszelką cenę, za, w pogoni za szmalem i to chapanie, i manie, i to nabieranie coraz więcej i więcej kosztem innych. Wojny, nienawiść, zabór i tak, i tak dalej. Po co? To jest tak bez sensu. Przecież jakie życie jest marne, kruche i krótkie. I tak, i dzisiaj właśnie mówimy o tym, że och, jak nam go szkoda. Tak, bo nam szkoda, bo, bo sobie nie pożył, ale właśnie co to znaczy to, to sobie pożył? Jak ja już zamknę oczy, już nie będę się cieszył, nie będę czuł, nie będę widział, nie będę cierpiał, nie będę się, no właśnie, czy doznawał jakichś przyjemnych e, odczuć miał w sobie. I tak sobie jeszcze myślę, że no, jeszcze chciałem właśnie coś dodać, że z tym cierpieniem, że my nie wiemy tak naprawdę, jak on, no, no, rozpłakał się w sądzie, tak, został uniewinniony i mógł sobie myśleć, układam sobie, to bardzo chciał dziecko, no, ma, no miał, miał dziecko, ma, no dziecko żyje i, i teraz gdyby nie ten nowotwór, ten nowotwór na pewno się, no tak sobie myślę, na pewno, no nie, no nie jestem lekarzem, ani tutaj jakimś, już mógł się dawno w, w takiej celi, gdzie był biernym, nie wiem czy był, nie pamiętam z filmu, czy był czynnym palaczem, podejrzewam, że też, więc taki nowotwór płuc to na pewno nie pomagało, a, a, a wręcz przyczyniało się do pogorszenia stanu zdrowia na takiej celi, na paru metrów kwadratowych, wdychanie tego dymu i jaranie tego. Może można było, gdyby była jakaś wcześniejsza profilaktyka, tego uniknąć. Można to myśleć też sobie w kategorii jakiegoś pecha, jakiegoś, że tak miało być, ale mówię, no taki dla mnie został cierpiętnikiem, no po prostu człowieka, który cholera, że tak naprawdę, no ktoś by mógł powiedzieć, patrz, to w zasadzie to już cholera, no jakby już wcześniej skończył, to że ktoś mówi, ale to nie jest na darmo, że on żył na darmo. On żył po to właśnie i przeżył, żeby pokazać, że istnieją i mogą takie pomyłki w sądach. Dlatego wy nie mówcie, że kara śmierci, jeżeli nie macie stuprocentowej pewności, jeżeli ktoś kogoś nie chwycił za rękę, a co by było, gdyby była kara śmierci? On by nie żył.
Więc nie można osądzać i wydawać wyroków, a często tak jest w Stanach na przykład, tam gdzie jest wyrok śmierci, że się okazało, że była pomyłka. I co zrobicie? No. Zwrócicie komuś życie? No nie. I co teraz? Strasznie mnie to, wiecie, tym bardziej, że oglądałem ten film, który był nieprawdopodobnie mocny. Ta, ta, ta miska z tym wrzątkiem z czajnika i, i, i włożone jego nogi i, i zatykanie mu ust, żeby się nie darł. Oczywiście klawisze przecież wszystko wiedzieli. To jest niebywałe. I to jest tylko jakiś ułamek, bo my nie wiemy. My nie wiemy, jak tam było naprawdę. Łączę się w bólu z rodziną z całego serca, bo mi się, mi się kraje serce. Mi się kraje serce i to mówię, to jest to, to współczucie, to wynika z tego, że my mamy jaźń, bo my wiemy, bo my czujemy, bo my żyjemy. Ale jemu już chyba jest lepiej. No. Natomiast mama, ponieważ żyje, cierpi, czuje, no ona nie ma fajnie. Ech, tak, tak, tak chciałem się właśnie podzielić, wygadać. Wiecie co? Trzeba, trzeba. Fajnie jest czuć kogoś, próbować się z kimś, czy z czyimś właśnie bólem utożsamić, mieć empatię, wczuć się w czyjąś rolę, by właśnie czynić inaczej. A pełno jest cholernego zła na tym świecie. Trzymajcie się. Napiszcie coś w komentarzu, co myślicie na temat tego, tej całej niebywałej historii. Ten film się skończył, ale za wcześnie, ten kinowy. Bo to jest dla mnie wielki dramat. Na razie.